No, dzień dobry, witam wszystkich. Mamy kolejny dzień. Jesteśmy już ogólnie po popołudniowej przerwie. Wcześniej no, dzisiaj sprzedałem 7 jałówek i teraz 7 nowych cielaków doszło. Trzeba było zarejestrować ten i co, zakolczykować. I teraz dopiero po przerwie idę siać. Już mam zbiornik pełny. To znaczy pełny, tam dużo lucerny tam nie trzeba. Mam około te 250 kg wrzucone. Starczy jak na razie. Tak żeby tych drzwi nie wyrwało. No. Ogólnie lucerna to jest ta BG12 plus, czyli to jest tam z tą domieszką koniczyny jednokośnej. Tak to wygląda. No. Sieję już od kilku dobrych lat. No od 8 lat już w sumie można powiedzieć, jak nawet nie dłużej. Już dokładnie nie pamiętam, sieję tą BG12. Od 4 lat, nie, od 5 lat. Sieję tą BG12 z plusem i jestem naprawdę zadowolony. No, tutaj jeszcze kukurydza czeka. 16 maja już jestem ugadany z siewnikiem. Przyjeżdża, będzie w striptilu. Tak jak tam mówiłem, w lucernę wsiewane. No. Wczoraj musiałem zmienić przekaźnik, no zmienić przekaźnik. Musiałem nowy przekaźnik dorobiać. Ogólnie ten jest ze starego paszowozu, ale pasuje. Ogólnie jedyny minus, że nie ma szerokokątnego. No ale jakoś ten jakiś czas to wytrzyma. Także dobra. Siewnik, wszystko jest ok. Jedziemy siać. Nie ma czasu do stracenia. No, chłopaki ogólnie dzisiaj, nie wiem czy mówiłem, obornik właśnie pod kukurydzę wywożą, czyli obornik idzie na lucernę, już taką no 30-centymetrową można powiedzieć. I za tydzień w poniedziałek. Za tydzień w poniedziałek? Dzisiaj, czekaj, dzisiaj co mamy? No, dzisiaj mamy 11. No, także za 5 dni będziemy tam siać kukurydzę. No ja jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że to wyjdzie. Bo troszkę pieniędzy w to pójdzie.
Ogólnie będę liczył koszty, koszty wyprodukowania tej kukurydzy. Na razie siew kosztował mnie 7000 niecałe. No ogólnie ciężko będzie policzyć teraz ten obornik i no tutaj już mam to pole zrobione, no skraje zostały. I zrobiłem to. Teraz jadę na tamto pole, co brat jeszcze drugi raz uprawiał. No zobaczymy, jak to tam pójdzie dzisiaj. Mam nadzieję, że lepiej niż wczoraj. No. No tutaj jest ładnie zasiane. Po kukurydzy to te resztki się ładnie rozłożyły już. Bo tam w tamtym roku gnojowice dostało. Stalerzowane było. No i teraz kultywatorem obornik przykryty i siew. No. Ogólnie nie będę go tankował. Już kontrolka mi się załączyła, ale mówię, blisko jestem. Wysieję ten siew, co teraz mam. I potem go zatankuję od razu i zbiornik napełnię. No. Dobra. Widzimy się na polu. No i dobra, jesteśmy na tym polu. Tak to wygląda. No już lepiej, ale nadal kurde te kudły są. Tu talerzówką by trzeba było wyjechać. Trzeba kupić talerzówkę, bo tak to kurde. Chyba że pożyczę jeszcze od znajomego, jeszcze raz talerzówką przyjadę. Nie wiem, zobaczę, jak to będzie wyglądało po przyjechaniu siewnikiem. Kurde. Ech. Tu się już przypycha. Nie wiem, kurde, nie wiem. Tutaj te trawy w tym agregacie się przypchają. Nie no, chyba jeszcze pożyczę talerzówkę od sąsiada.
No, jest już kolejnego dnia. Wczoraj już miałem nawet jechać po talerzówkę. Już miałem wszystko przygotowane. Ale dogadałem się ze znajomym, bo mam mało czasu, że mi wykonał usługę talerzówką. Także dzisiaj, no, padało trochę nad ranem. Idę zobaczyć, ile spadło, bo ogólnie jeszcze nie miałem czasu. Krowy, jak możecie zauważyć, czekają w oborze, bo no jeszcze trochę, która godzina? Bo byłem jeszcze zmienić na łąkę. Jest pół do jedenastej. No i już zaraz powinien weterynarz być i będziemy pobierać te nieszczęsne próbki krwi. Jeszcze tam te zastrzyki na to, jaka to była ta choroba. Nie pamiętam, nieważne. Nie lubię tego. 2 litry spadły. Zobaczymy, czy może coś później jeszcze dopada. Ale ten. Nie lubię tego, bo akurat teraz krowy na łące. Teraz w ogóle mają żarcie, ale nie chcą w ogóle jeść, bo chcą na łąkę. Dojarnia nie umyta, bo i tak się pobrudzi, bo będziemy to wszystko w dojarni robić. Także no, zmachałem się już. No, ale na szczęście znajomy potalerzuje, to już będę miał z głowy. No i mamy już wieczór, jestem wykończony po całym dniu szarpania się z bydłem. Ale udało nam się zrobić wszystko w jeden dzień. Od wszystkich pobraliśmy krew i no jak to się nazywa? Tam chyba na gruźlicę to jest, czy jakoś tak. Teraz mają takie krzyżyki krowy. Nie wiem, czy będzie widać na szyi. Ta ma chyba z tamtej strony. Pokaż się. Z drugiej strony. A dobra, wezmę do jakiejś innej krowy może. Mają zaznaczone takie wycięte, no ogolone. O, tu dobrze widać na tej krowie. Tu ma taki krzyżyk. No, znajomy dzwonił, trochę pogadałem, ale ten, tutaj nie wiem już w sumie co gadałem wcześniej. Mam tutaj ściągnięte te boczne te, jak to się nazywa? Kurde, ja już dzisiaj nie myślę, taki zmęczony jestem. Ścinacze te boczne odkręciłem i ustawiłem na bardzo głęboko. No, w sumie z tej strony nie ustawiłem jeszcze. Dobra, odpalę.
O, power shift teraz dobrze pali. Jadę tylko na próbę w tom i z powrotem, czy to ma sens. Jak ma sens, to jutro rano zaczynam. Ogólnie znajomy mi talerzówką przejechał. Już fajnie pocięło, ale tych kęp jeszcze jest trochę na wierzchu. Wezmę, jak to mam, tak. No i to teraz dosyć głęboko będzie robić. Zobaczymy, jaki efekt to będzie. No, jak to będzie miało sens, będę widział w tym sens, to jutro z rana jadę i będę tam uprawiał. Dobra, podnieś. Dobra, coś takiego. Obciążnik w górze, także jedziemy. No mówię, jadę zobaczyć w tom i z powrotem, bo taki zmęczony dzisiaj jestem. No jakby stado bydła po mnie przeleciało. Ale nic, jadę jeszcze wypróbować to, jak to pójdzie. Bo jestem ciekaw i zobaczymy jutro. Kurde. Dobra. Kawałek jest tam, nawet nie 500 metrów do pola. Także widzimy się zaraz. Wygląda tutaj na polu. Kępki zostały pocięte, jest ich tak trochę mniej, ale i tak mnie trochę denerwują. A teraz zobaczymy, a obciążnik muszę podnieść. Zobaczymy, jak teraz pojedziemy na głęboko, jak to będzie wyglądać. Także co? Obciążnik do góry, kultywator na dół, napęd na 4. Kurzy się jak nie wiem co. Ja tak czuć nie czuję, no w sumie teraz tak trochę czuję, ale... O! O, kamień duży. Z tyłu nic nie widać.
Sucho. Bardzo sucho. Ale widzę tutaj, może nie widzicie, ale fajnie ziemię podrzuca, także. No i dobra. Jak to wygląda? Nie no, lepiej jest. Nawet jakąś tam wilgoć wyciąga spod tego. Pojadę jeszcze tam, bo tam jest gorzej. Zobaczę. Tam jak będzie szło. Lucerna bardzo ładna, kurde, już do ścięcia. Pięknie to wygląda. Za tydzień już będziemy zaczynać ścinaniem, bo to już czas najwyższy. Na pierwszy rzut pójdzie żytko tamto jedno, co lucerna ma być posiana, i jedna lucerna świeżo posiana w tamtym roku na jesieni. I zobaczymy, jak to wtedy będzie szło z tą naszą sieczkarnią, bo najpierw trzeba przetestować ją, jak ona po zimie będzie chodzić, bo to nigdy nie wiadomo. No i dobra. Kurzawa strasznie.
Kurde. Jutro zobaczę w sumie, podczepię siewnik i zobaczę, czy będzie lepiej po tym kultywatorze, czy nie. Czy po talerzówce będzie mogło być. Ja już kurde nie wiem. Ale fajnie, że ciągnik daje radę ciągnąć na taką głębokość. Ten kultywator daje radę. A kamieni trochę wyciąga. <coughs> A kurde, ta kurzawa. <coughs> Dobra. Sąsiad puszcza buraki. No, pozdrawiam. O, kurde, nie wiem, czy lepiej. Nie wiem. Nie, chyba wjadę jutro z siewnikiem już. Tu jest najgorszy kawałek. Tu z brzega. Tam dalej jest trochę lepiej. Nie wiem, zobaczymy jutro. Najwyżej. Dobra, na dzisiaj to by było wszystko. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Cześć.